Surfinie to piękne kaskadowe kwiaty, które zdobią balkony i tarasy przez całe lato. Niestety w polskim klimacie są traktowane jako rośliny jednoroczne, ponieważ nie znoszą mrozów. Jednak z odrobiną wysiłku możesz spróbować przezimować przez zimę, aby wiosną znów cieszyły oko. Proces ten wymaga odpowiedniego przygotowania, przechowywania i pielęgnacji, ale nie jest bardzo skomplikowany. Zacznijmy od początku. Pierwszym krokiem jest przygotowanie rośliny do zimy. Najlepiej zrobić to jesienią, zanim nadejdą pierwsze przymrozki, czyli zwykle w październiku. Weź sekator i przytnij pędy surfinii, zostawiając około dziesięć do piętnastu centymetrów długości. To pozwoli roślinie zaoszczędzić energię podczas zimowego spoczynku. Usuń też wszystkie uschnięte liście i przekwitłe kwiaty, aby roślina wyglądała schludnie i była mniej narażona na choroby. Sprawdź dokładnie, czy na liściach lub pędach nie ma szkodników, takich jak mszyce czy oznaki chorób, na przykład plam na liściach. Jeśli to zauważysz, zastosuj odpowiedni środek ochrony roślin, ale rób to z umiarem, bo roślina wkrótce wejdzie w stan spoczynku. Kolejnym etapem jest przeniesienie surfinii do odpowiedniego miejsca. Surfinie nie przetrwają zimy na zewnątrz, więc musisz znaleźć dla nich chłodne, ale bezmroźne pomieszczenie. Idealna temperatura to od pięciu do dziesięciu stopni Celsjusza. Może być to jasna piwnica, garaż, weranda albo chłodny pokój w domu, na przykład przy oknie. Kluczowe jest, aby miejsce było jasne, ponieważ surfinie potrzebują światła, nawet zimą. Jeśli masz okno skierowane na południe lub wschód, to świetna lokalizacja. Unikaj ciemnych pomieszczeń, bo bez światła roślina może osłabnąć i obumrzeć. Jeśli nie masz odpowiedniego miejsca, możesz rozważyć użycie lamp do roślin, które zapewni dodatkowe światło. W trakcie zimy pielęgnacja surfinii jest minimalna, ale wymaga uwagi. Podlewaj roślinę bardzo oszczędnie, mniej więcej raz na dwa trzy tygodnie, w zależności od wilgotności podłoża. Ziemia powinna być lekko wilgotna, ale nigdy nie mokra, bo nadmiar wody może prowadzić do gnicia korzeni. Najlepiej sprawdzić palcem, czy wierzchnia warstwa ziemi jest sucha, zanim podlejesz. W okresie zimowym nie stosuj żadnego nawozu. Roślina jest w stanie spoczynku i nie potrzebuje dodatkowych składników odżywczych. Wystarczy, że zapewnisz jej spokój, odpowiednią temperaturę i minimalną ilość wody. Kiedy zima zacznie się kończyć, czyli zwykle w marcu lub na początku kwietnia, czas przygotować surfinię do nowego sezonu. Zacznij od przeniesienia rośliny do nieco cieplejszego miejsca, gdzie temperatura wynosi około piętnaście do osiemnastu stopni. Możesz też stopniowo zwiększyć podlewanie, aby pobudzić surfinię do wzrostu. Przyjrzyj się pędom. Jeśli niektóre są słabe, uszkodzone lub suche, przytnij je, aby roślina mogła skupiać się na wypuszczaniu nowych, zdrowych pędów. Gdy minie ryzyko wiosennych przymrozków, czyli zazwyczaj po piętnastego maja, znanym jako zimna Zośka, możesz wystawić surfinię na balkon albo taras. Pamiętaj jednak, by robić to stopniowo. Przez kilka dni wystawiaj roślinę na zewnątrz na kilka godzin, aby przyzwyczaiła się do nowych warunków. Taki proces nazywamy hartowaniem.
Jeśli przechowywanie całej rośliny wydaje Ci się zbyt skomplikowane, jest alternatywa. Rozmnażenie przez sadzonki. Jesienią możesz pobrać zdrowe pędy o długości około dziesięciu centymetrów, umieścić je w wodzie lub w wilgotnym podłożu i pozwolić im się ukorzenić. Ukorzenione sadzonki przechowuj w jasnym, chłodnym miejscu, podobnie jak całą roślinę. Wiosną przesadź je do doniczek, a wkrótce będą gotowe do posadzenia na balkonie. To dobry sposób, jeśli masz ograniczoną przestrzeń na przechowywanie dużych doniczek. Warto jednak pamiętać, że przezimowanie surfinii nie zawsze się udaje. Te rośliny są delikatne, a sukces zależy od odpowiednich warunków światła, temperatury i wilgotności. Dlatego wiele osób woli wiosną kupić nowe sadzonki, które są łatwo dostępne w sklepach ogrodniczych i szybko się rozsadzają. Jeśli jednak lubisz wyzwania ogrodnicze, spróbuj przezimować swoje surfinie. Satysfakcja z ponownego zakwitnięcia rośliny jest ogromna. To wszystko, co musisz wiedzieć, by spróbować przezimować surfinie. Jeśli masz pytania o swoje rośliny lub konkretne warunki w Twoim domu, daj znać, a postaram się doradzić. Powodzenia w ogrodniczym wyzwaniu. Cześć!